Miłowani wierni, ksiądz Jan Maria Vianney, wielki święty proboszcz z Ars, wracając kiedyś od chorego, spotkał na swej drodze myśliwego, który miał przepięknego psa. Podszedł do niego, pogłaskał niezwykłe zwierzę i pochwalił: niezwykły pies. Myśliwy się uśmiechnął, wypiął dumnie pierś do przodu, ale ten, który był święty i przenikał serca i sumienia, dodał zaraz: o jak dobrze by było, żeby pańska dusza była choć tak piękna jak ten pies. Drodzy wierni, można być dobrym człowiekiem. To taki współczesny slogan. Jestem dobrym człowiekiem, to wystarczy. Kościoła już nie trzeba, mogę żyć po swojemu, bo jestem dobry. I rzeczywiście, jeżeli ktoś chce osiągnąć tylko szczęście ziemskie w postaci przemijalności, która kończy się śmiercią, grobem, to może na tym poprzestać. Natomiast każdy człowiek, który ma świadomość wieczności, chce poznawać Pana Boga i uznaje się za wierzącego, byłby głupcem, gdyby sądził, że wystarczy być dobrym. Dlatego, że dobro obiecane przez Pana Boga tak niewyobrażalnie przewyższa nasze dobro, które możemy uczynić, że w żaden sposób nie jesteśmy sobie wysłużyć nieba. I o tym jest, drodzy wierni, dzisiejsza Ewangelia, w której Pan Jezus przemienia wodę w wino. Być dobrym człowiekiem to być tylko wodą, pożyteczną, ale tylko wodą, zwykłą wodą. Cud, który dokonuje się na weselu w Kanie Galilejskiej, to uszlachetnienie tej wody, przeniesienie jej na zupełnie inny poziom egzystencji. Woda staje się winem. Gdy kapłan podczas ofertorium dolewa kropli wody do wina, które pierw wlewa do kielicha, modli się: Boże, któryś godność natury ludzkiej przedziwnie stworzył, ale jeszcze przedziwniej naprawił. Ponieważ przez łaskę Bożą, drodzy wierni, my możemy być dziećmi samego Boga, kiedyś z Nim uczestniczyć na życie wieczne w niebie. I kiedy ta kropla wpada do tego wina, to z tą kroplą, w tym symbolu my wszyscy łączymy się z bóstwem.
które niewyobrażalnie nas przewyższa, ale jak naucza nas święty Kościół, Pan Bóg kocha każdego z nas jako swoje indywidualne dziecko, wyjątkowe, dlatego chociaż łączymy się z bóstwem poprzez sakramenty, za chwilę poprzez Komunię Świętą, ci, którzy są w stanie łaski uświęcającej, to jednak, drodzy wierni, nie zatracamy swojej osoby. Pozostajemy tą jedną niezwykłą osobą, którą Pan Bóg umiłował już przed wiekami. I to jest cud Boży, ponieważ taka wielka marność, jaką jesteśmy, gdy łączy się z tak wielkim bóstwem, nie ma prawa nie rozmyć się. A jednak na tym miłość polega Boża, że tę naszą marność wznosi ku górze. I dlatego potrzebna nam jest ta Boża łaska. My musimy dać Panu Bogu wodę naszego życia, ale musimy otworzyć się na zdroje łask, które dają nam niebo. Sami bowiem nie jesteśmy sobie w stanie tego nieba wysłużyć. Stąd też, drodzy wierni, patrzymy na naszą motywację w dążeniu do doskonałości. Jakie jest jej najgłębsze podłoże? Czy rzeczywiście pragnienie nieba ożywia moją codzienną walkę o świętość? Czy tylko pragnienie doskonałości ludzkiej, a może tylko strach przed piekłem? Co jest moją motywacją? Niebo czy ja sam? Moje ambicje czy zjednoczenie z Bogiem w wieczności? Pragnienie nieba, drodzy wierni, jest nam konieczne, jeśli chcemy być prawdziwymi katolikami. Jest nam konieczne, ponieważ ono sprawia, że znamy cenę trudu, który ponosimy. I wtedy nasza motywacja jest oczyszczana i wtedy, jeżeli my rzeczywiście będziemy rozbudzać w sobie pragnienie nieba, to przestaniemy w końcu przychodzić ciągle z tymi samymi grzechami do konfesjonału. Bo Pan Bóg zacznie nas podnosić ku górze, bo zacznie nas przemieniać. Ale o to pragnienie idzie i to jest temat dzisiejszego kazania. Czy ja pragnę nieba? Drodzy wierni, to pragnienie nieba powinno porządkować całe katolickie życie. I to pragnienie nieba nie może się poddać pod jakiekolwiek zewnętrzne czynniki, nawet ustalone jako prawo świeckie, Nie może się to pragnienie ugiąć pod tym, ponieważ to niebo jest celem, a nie ziemia. I jeżeli my, obdarzeni tak wielkim przywilejem bycia katolikami, otrzymujemy tę możliwość, otrzymujemy przez wiarę objawienie Boże i widzimy, co nas czeka, że w żaden sposób tego ani opisać się nie da, ani zrozumieć, to jakże śmieszni musimy być w oczach Bożych, kiedy rezygnujemy z codziennej walki o niebo. Ta walka przez wieki Kościoła w różny sposób wyglądała. Zawsze jednak jej głównym rdzeniem jest walka z własnym grzechem. To jest podstawa w drodze do nieba. Ale drodzy wierni, kiedy Kościół się rodził, to nie tylko trzeba było walczyć z grzechem własnym, ale również trzeba było odpierać ataki wroga zewnętrznego w postaci wielkich prześladowców, którzy chcieli zniszczyć chrześcijańskie dzieło i prawdę objawioną, którzy byli poddani pod diabelskie podszepty i wykonywali to, co diabeł kazał. Byli na diabelskich usługach. To się w Kościele od czasu do czasu odnawia, te prześladowania z różnych stron. Dziś żyjemy w takich czasach, że musimy po pierwsze zawsze walczyć z własnym grzechem, ale również, znając prawdę objawioną, musimy walczyć z tym światem. Można walczyć z tym światem bezskutecznie. I będzie się tak działo za każdym razem, kiedy człowiek będzie walczył ze światem, nawet o piękne idee, ale bez pragnienia nieba. Będzie to walka bezskuteczna. Natomiast kiedy pragnienie nieba będzie zawsze nas pociągać jako pierwszy czynnik motywujący, to przecież mogą nas i pozamykać w więzieniach, i pozabijać, zrobić z nami, z naszym ciałem, z doczesnością, co będą chcieli. Pozornie będzie to przegrana, ale naprawdę będzie to zwycięstwo. Zwycięstwo tyle razy potwierdzone krwią męczenników na przestrzeni dziejów całego Kościoła. Stąd to pragnienie nieba jest tak kluczowe. Nie może ono być nam obojętne. Jakie są podane przez Kościół, przez mądrość wieków cechy, które powinien posiadać człowiek pragnący nieba? Są takie cztery podstawowe cechy weryfikujące, czy ja tu i teraz, w tym kontekście, w tych czasach, wobec tych zagrożeń zewsząd na nas napadających, Jestem tym, który pragnie nieba ponad wszystko. Pierwszą cechą, drodzy wierni, jest nadprzyrodzoność tego pragnienia. Wiele ludzi, nawet u nas w ramach tych w, w ramach tradycji katolickiej, ulega emocjonalnemu pragnieniu nieba. Chce osiągnąć niebo, ponieważ na poziomie emocji to wszystko, co jest związane z katolicką wiarą, w jakiś sposób jest odczuwalne jako przyjemne. Emocje również są rozbudzane poprzez różne duchowe sensacje, które napawają nas jakimś niepokojem albo ekstazą i za tym podążamy. To nie jest nadprzyrodzoność tego pragnienia, to jest bardzo prymitywny poziom. Nadprzyrodzoność tego pragnienia realizuje się w nas wtedy, kiedy człowiek aktem woli, rozumem rozpoznając to, co przez wiarę wie, bo Pan Bóg mu objawił, za tym idzie. I modli się o niebo. To właśnie wtedy jest w nas nadprzyrodzoność tego pragnienia. Czy zatem ja w swoich prośbach, mamy ich zawsze bardzo wiele, czy na pierwszym miejscu stawiam niebo? Prośbę, która przewyższa wszystkie dobra doczesne, wszystkie doczesne sprawy, niebo. To odpowiedź na to, czy w moim życiu to pragnienie jest nadprzyrodzone. Drugą cechą, drodzy wierni, jest cecha, która wyraża się w słowach: szukajcie naprzód Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Jest to cecha, którą określimy, iż jest to pragnienie przewyższające wszystko. Czy moim głównym wysiłkiem w życiu, tym najważniejszym, jest osiągnięcie nieba? Czy rzeczywiście w każdej, nawet najdrobniejszej czynności mam świadomość, że ja albo walczę o niebo, albo z niego rezygnuję? W każdej sekundzie życia. Czy ja poświęcam wystarczająco dużo wysiłku, ażeby to niebo osiągnąć? Może jestem przerażony tym niebem. Może intuicyjnie czuję, że postawić tylko na niebo to narazić się dzisiaj włodarzom tego świata. To być wyrzutkiem, to być wyśmianym, to być pozbawionym może i praw tu na ziemi. Może tak być. Usłyszmy zatem dobrze słowa świętego Józefa Kalasanty, który mówi: o niebo, niebo, jakże nieugiętą dajesz siłę tym, którzy tylko do Ciebie chcą wejść.
Kolejną cechą pragnących właściwie nieba to cecha pragnienia postępującego. Człowiek, który pragnie nieba, nie odwraca się ciągle za siebie. Nie przeżywa ciągle swojej grzeszności jako największego problemu na świecie. To jest człowiek, który cały czas, całą siłą swej woli idzie do przodu, który nie marnuje czasu na wspomnienia, który jest świadomy, że jest grzesznikiem i wcale go to nie dziwi, ale jeszcze bardziej jest zachwycony tym, że Pan Bóg z takiej marności potrafi wykrzesać coś dobrego. I idzie do przodu, nie zatrzymuje się. I ostatnią cechą pragnących niebo to cecha pragnienia praktycznego. Wróćmy jeszcze raz do Ewangelii. Żeby woda stała się winem. Nasz Pan Jezus Chrystus, drodzy wierni, cóż kazał? Kazał nanosić wody do tych stągwi, wykonać pewną pracę. Święci, jako najbardziej praktyczni ludzie świata, zwyciężający ten świat, nawet jeśli ten świat próbował ich zabić, święci byli tymi, którzy ciężko pracowali. Bo święty Filip Nereusz przypomina, że niebo nie jest stworzone dla ludzi leniwych. Tam się leniwy nie dostanie. Zatem do tego pragnienia potrzeba ciężkiej pracy, ale ta praca i tak na nic się nie zda, jeżeli przy tej pracy nie będzie asystowała swoim wstawiennictwem ta, która przez Boga jest nam dana i w Ewangelii Świętego Jana postawiona jako pierwsza, która wstawia się za nami. Drodzy wierni, Królestwo Boże doznaje gwałtu i tylko ludzie gwałtowni je zdobywają, ale gwałtowni w miłości, którą w stanie uprosić nas jest jedynie ta, która prawdziwie kochała Najświętsza Maria Panna. To o niej Pius dwunasty mówił, że ona w naszym życiu ma zajmować miejsce jak mama w rodzinie, ma być sercem rodziny. To święty Pius dziesiąty przypomina, że nikt nie może skutecznie od Najświętszej Maryi Panny łączyć ludzi z Jezusem i bez jej słowa woda nie stanie się winem. Bez jej obecności w naszym życiu my nie staniemy się szlachetnym winem. Pozostaniemy tylko może dobrymi ludźmi. Stąd też święty Maksymilian mówi, że to najprostszy, najłatwiejszy, ale dodaje także, iż najprzyjemniejszy sposób, w którym człowiek łączy się z łaską przez jej wstawiennictwo, której tę łaskę otrzymaną w sakramentach zachowuje, nie traci jej szybko, nie staje się może na zewnątrz dobrym, ale w środku całkowicie pustym i bezsensownym, jak ten myśliwy z początku dzisiejszego kazania.
Dlatego też święty Bonaventura nas naucza, ktokolwiek jest naznaczony nabożeństwem do Maryi, będzie zapisany w Księdze Życia. A święty Karol Boromeusz, biskup nad kościołami swojej diecezji, kazał zawsze nad bramą wejściową umieszczać wizerunek Matki Bożej, ażeby przypomnieć, że tylko przez nią dojdziemy do nieba, że tylko z nią to pragnienie ma sens. Kiedyś święty Gabriel od Matki Bożej Bolesnej wyznał swojemu kierownikowi duchowemu, iż jest pewny, że pójdzie do nieba. Tenże kierownik duchowy oburzył się, jakże może być człowiek tak pewnym, przecież to przejaw pychy, i skarcił swojego podopiecznego, na co święty Gabriel odpowiedział: ja wiem, że pójdę do nieba, ponieważ ja kocham Maryję, a kto kocha Maryję, już na ziemi jest w niebie. Bez względu na to, co z nami zrobią, bez względu na to, jaka czeka nas przyszłość, bez względu na to, jak nas będą traktować, czy ograniczą naszą wolność, czy każą nas, wydadzą nas na śmierć. Kto kocha Maryję, tu i teraz jest w niebie. Święty Alfons Maria de Liguori naucza, ten, kto kocha Matkę Bożą, może być tak pewny nieba, jak gdyby już w nim był. I ostatnia rzecz, drodzy wierni. Ten, kto kocha. Co to znaczy kochać? Każdy z nas może kogoś kocha. Może był prawdziwie zakochany, miał taki okres. Jak się kocha tak naprawdę, to czego się pragnie? Szczęścia tej drugiej osoby. A to szczęście polega na tym, że co by ta osoba nie zapragnęła, to ja pragnę jej to dać. Jakąkolwiek by nie miała zachciankę, ja pragnę jej ją spełnić. Jestem gotowy zawsze służyć, zawsze wypełnić, z radością, że mogę. Tak wygląda na zewnątrz miłość, która wypływa z serca. Kochać Matkę Bożą. Czego Maryja pragnie? Objawiła nam to w dzisiejszej Ewangelii. Kto kocha Matkę Bożą, odpowie na to wezwanie. I tylko ten będzie ją kochał prawdziwie, kto zrobi wszystko, co mówi jej Syn. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.